Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na przepyszne placki. Placki ziemniaczane, ale w nieco innej odsłonie niż te, które tradycyjnie znamy. Dodałem tutaj kilka takich składników od siebie, kilka innych warzyw, które diametralnie zmieniają smak placków ziemniaczanych. Dodatkowo kilka przypraw ode mnie, które mam nadzieję Was zaskoczą. Tak więc nic, tylko przygotowywać i oglądać takie pyszności. Możecie również sobie zrobić takie coś na obiad, czy na kolację, czy na imprezę. Sprawdzają się idealnie z różnymi rodzajami gulaszu, czy to warzywnym, czy to jakimś mięsnym. Ja Wam tutaj pokazuję tylko podstawy, czyli te właśnie, że placki, a resztę już pozostawiam w Waszej gestii. Na samym początku koniecznie odwiedźcie mnie jeszcze na Instagramie oraz Facebooku, nazwy wyświetlają Wam się tutaj poniżej, a wszystkie linki znajdziecie jak zawsze w opisie. A teraz już nie przedłużając, zabierajmy się do oglądania. Przepis, moi drodzy, rozpoczynamy sobie od starcia ziemniaków. Ja, jak już pewnie wiecie, placki ziemniaczane trę na dużych oczkach tarki, tak więc cztery dosyć duże ziemniaki, bo spójrzcie, wielkości prawie takiej mojej dłoni. Muszę sobie zetrzeć, tak jak mówię, na dużych oczkach. Jeżeli chcielibyście zrobić je tutaj sobie zetrzeć na mniejszych, wtedy one będą bardziej takie papkowate. Ja lubię, jak placki ziemniaczane mają strukturę taką dosyć fajnie chrupiącą, wyczuwalne, żeby były te ziemniaki pod zębem, więc dlatego wybieram duże oczka. Ziemniaczki, moi drodzy, są już starte. Odstawiam je sobie tak na około pięć do dziesięciu minut. Tutaj znajduje się w nich jeszcze dużo soku. Następnie odcedzę sobie je dosyć mocno, tak żeby były one jak najbardziej suche. A tymczasem przechodzimy do kolejnych składników, mianowicie jeden taki mały kawałek selera, korzenia selera, pół takiej małej sztuki w zupełności tutaj wystarczy. Jedna marchewka i jeden ząbek czosnku. Marchewkę oraz seler możemy sobie również zetrzeć na tych samych oczkach tarki, a cebulę i czosnek potraktujemy nieco inaczej.
Warzywka mamy już starte, tak więc trafiają już do odsączonej miski z ziemniakami. Spójrzcie, jak to pięknie wygląda, niesamowicie pachnie. Jest to bardzo szybki, fajny przepis na e, bardzo dobry obiad, e, wartościowy, m, bardzo odżywczy. Do tego możecie sobie zrobić pod różną postacią różne e, gulasze, czy to mięsne, czy również jeszcze warzywne, na przykład paprykowe. Tak więc opcji jest tutaj wiele. A tymczasem przechodzimy jeszcze do pozostałych składników, mianowicie cebuli i czosnku. Cebulę i czosnek sobie siekamy dosyć drobno. Czosnek możemy jeszcze sobie, żeby było nam łatwiej, rozgnieść. Wyrzucamy ten środek tutaj, który znajduje się w czosnku. Przez niego możecie mieć problemy trawienne, a tego raczej nie chcemy. Tak więc usuwamy właśnie ten środek, a, a czosnek siekamy najpierw tak jak widzicie, możecie go sobie jeszcze rozetrzeć z solą, bądź dosyć drobno, tak jak ja w tym przypadku robię, posiekać. Jedna taka w miarę mała cebulka w zupełności tutaj wystarczy. Cebula doda nam tutaj niesamowitego charakteru oraz takiej delikatnej ostrości, także również drobna kosteczka. Cebula i czosnek trafiają do pozostałych warzyw. I teraz tak naprawdę, moi drodzy, nie pozostaje nam nic innego, jak tylko to wszystko doprawić i wymieszać. Oczywiście nie może zabraknąć tutaj soli, tak więc około jednej łyżeczki na taką ilość warzyw soli tutaj powinno się znaleźć. Może jeszcze szczypta. Ja dodaję sobie jeszcze, co Was może zdziwić, do takiej mieszanki imbir. Imbir suszony, oczywiście mielony, około pół łyżeczki. Bardzo fajnie on nada nam takiego delikatnego, cytrusowego aromatu. Tak więc myślę, że warto sobie takie coś dodać. Również około pół łyżeczki oregano suszonego. Dosłownie odrobinka malutka pieprzu cayenne, tylko bardzo delikatnie, żeby troszkę tej nutki ostrości tutaj nam się znalazło. Do tego oczywiście nie może zabraknąć pieprzu, pieprzu czarnego, świeżo mielonego najlepiej. I dosłownie jedna łyżeczka sezamu czarnego. Wstępnie, moi drodzy, to sobie wszystko wymieszajmy.
Do tego dodajemy sobie jedno jajko, oczywiście umyte, wyparzone i osuszone. Wąchamy, czy aby na pewno nie jest zepsute, żeby tam, żeby nam się nie zepsuła tutaj pozostała część składników. Jedno jajko myślę, że tutaj na taką ilość w zupełności wystarczy. I do tego wszystkiego jedna taka dosyć czubata łyżka mąki ziemniaczanej, więcej raczej nie będzie potrzebne. Oczywiście będziemy to uzależniać od konsystencji, którą sobie tutaj uzyskamy. Wszystko dokładnie teraz mieszamy. Jeżeli będzie ok, to zaczniemy zabierać się za smażenie tych już pysznych placków. Na patelnię wlewamy sobie dosyć sporą ilość oleju. Możecie smażyć czy to na rzepakowym, czy na słonecznikowym. Wybór już pozostawiam Wam. I po dosyć solidnym nagrzaniu się oleju będziemy partiami sobie smażyć nasze przepyszne placuszki. Następnie po usmażeniu z obu stron na taki złotawy kolor połóżcie je sobie na ręczniczku papierowym w celu ocieknięcia nadmiaru tłuszczu. I tak oto, moi drodzy, prezentują się nasze przepyszne, warzywne, można powiedzieć już tym razem placki. Placki z dużą zawartością, jak sami widzieliście, ziemniaków, ale oprócz ziemniaków znajdowały się tutaj, znajdują się tutaj inne rodzaje warzyw. Placuszki są niesamowicie chrupiące, także jest to, myślę, bardzo duża zaleta. Właśnie o to chodzi w plackach, czy to ziemniaczanych, czy to właśnie takich, żeby były one chrupiące, a nie takie rozciapciałe. Tak więc koniecznie musicie sobie wypróbować ten przepis, bardzo serdecznie Wam polecam. Zostawcie, zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję, a w sekcji komentarzy dajcie znać, jaki przepis byście chcieli mieć następny. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, do zobaczenia.